Hej faworki!
Cześć, faworki!
Witajcie na kanale VIP Team. Na pewno większość z Was myślała kiedyś o tym, żeby zostać aktorem albo aktorką, ale jest to mega trudne. Do polskich szkół teatralnych, aktorskich zdaje co roku tysiące osób, a tylko może dostać się na nie, nie wiem, kilkadziesiąt, bo jest po 12 miejsc w 4-5 szkołach państwowych. A co jeżeli do tego wszystkiego dorzucimy temat niepełnosprawności? Aktor? Aktorka z niepełnosprawnością?
Przekichane.
No właśnie, i o tym chcemy dzisiaj porozmawiać z Olą Petrus.
Dzień dobry.
Ola jest aktywistką, dziennikarką, komiczką, a teraz także początkującą aktorką. I o jej doświadczeniach z aktorstwem, ze szkołą aktorską porozmawiamy sobie dzisiaj, ale zanim do tego przejdziemy, to tradycyjnie się opiszemy. Olu, jako gościni masz pierwszeństwo, opisz się proszę.
Ja dzisiaj jestem ubrana cała na czarno praktycznie. Mam czarne adidasy, czarne długie, proste spodnie. Do tego mam czarny, długi rękaw półgolf taki, na którym mam zawieszone na szyi duże, czerwone serce, mój wisior ulubiony. Do tego mam niebieskie włosy i klasyczny makijaż, czerwona szminka i czarny eyeliner.
Super, że się opisałaś, bo nie miałam do tej pory pojęcia, że masz niebieskie włosy, chociaż cię już znam od dłuższego czasu, więc widzicie, nasze opisy się przydają nawet nam. Ja też jestem w czarnych jeansach, do tego mam niebieską, jasno-niebieską bluzkę typu tunika, taką luźniejszą, z niedużym dekoltem, z rękawem do łokcia. Mam długie, ciemne włosy, spięte w kucyk.
Ja z kolei jestem ubrany w pomarańczową koszulę w kratę, w szare aladynki, siedzę po turecku za dziewczynami, wszyscy siedzimy na szarej kanapie, a za nami jest biała ściana.
No dobrze, to słuchajcie, myślę, że zaczniemy od takiego fundamentalnego pytania, Olu. Skąd w ogóle pomysł na aktorstwo?
Generalnie stand-upem się zajmuję zawodowo już od 6 ponad lat i jest to bardzo fajna forma. Natomiast z czasem gdzieś tam zaczęło mnie ciekawić poszerzanie tego warsztatu, szczególnie, że jakby też w swoich działaniach aktywistycznych na temat ogólnie promowania różnorodności w mediach zawsze chodziłam i narzekałam, że nie ma jej zbyt dużo, że ewentualne przedstawienia osób wyróżniających się to są takie, gdzie tak naprawdę to, co je wyróżnia, czy to jest pełnosprawność, czy to jest kolor skóry, czy religia, czy nawet orientacja seksualna, stają się tak naprawdę główną definicją danej postaci w serialu czy w filmie. I jest to kompletnie jakby bez sensu, bo w prawdziwym życiu tak nie jest. Ja sama gdzieś tam byłam zarejestrowana w agencjach takich epizodystów, statystów, jak ja to mówię, generalnie ludzi bezrobotnych.
I rencistów.
Też. O.
Się wpisuje, nie?
<laughs> To zazwyczaj właśnie jak dostawałam jakieś propozycje, to były to propozycje takie strasznie sztampowe, gdzieś tam nawiązujące do, nie wiem, cyrku, czy właśnie jakiejś smutnej historii, czy jakiegoś takiego użalania się. Zawsze to z automatu w ogóle odrzucałam i nie godziłam się na takie rzeczy. I zastanawiałam się, dlaczego do jasnej cholery nie można po prostu, nie wiem, zagrać normalnej takiej, tak samo jak ja jestem zwykłą, nie wiem, osobą, która na co dzień, nie wiem, działa, jeździ, czyta, tyje, chudnie, zakochuje się, Dlaczego nie może być taka postać, prawda? No i wtedy ktoś mi rzucił hasło, no dobra, no ale wiesz, no nie ma za dużo osób, znaczy nie ma za dużo osób niskorosłych po szkole aktorskiej na przykład.
Ktoś musi to zrobić.
Ja powiedziałam, no to trzeba będzie to zmienić najwyraźniej.
No właśnie.
Nie miałam ambicji już na, nie wiem, pójście do jakiejś szkoły teatralnej czy czegoś takiego, bo zdałam sobie sprawę, że to jest dosyć zaawansowana sprawa i może już trochę na to jestem za stara. <laughs>
Czyli nie miałaś w ogóle podejścia czy do Akademii Teatralnej, czy szkoły.
Nie podchodziłam. Nie.
Mhm.
Po prostu jakby w momencie, kiedy zaczęła się pandemia i same sobie występy były mocno ograniczone, to akurat zrobiła się przestrzeń w życiu i dostałam, gdzieś mi się wyświetliła się reklama właśnie takiego studium aktorskiego przy Domu Kultury Kadr. I w zasadzie no tak stwierdziłam, a dobra, spróbujmy. Pierwszy rok był naprawdę bardzo intensywny i bardzo pełen różnych fajnych, ciekawych doświadczeń. I nagle się okazało, że całkiem dobra jestem i całkiem się w tym fajnie odnajduję i lubię budować te emocje. Fakt faktem, oczywiście na przykład nauczyłam się takiej ciekawej rzeczy o sobie, że mam tendencję do tego, żeby wszystko faktycznie jakby próbować przekuć w groteskę. I to musiałam bardzo nad tym zacząć pracować i fakt faktem na przykład bardzo było dla mnie fajne to, że przy pierwszym spektaklu dyplomowym moja rola to była rola właścicielki restauracji, gdzie tak naprawdę no to byłam właśnie taka poważna, ustatkowana, która tam po prostu wszystkich opierdzielała równo z góry na dół i była praktycznie cały czas obecna na scenie.
Mhm.
Jakby czułam, że to znowu, że gram tą rolę i to jak wyglądam nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Nie ma żadnego wpływu tak naprawdę i gdzieś potem te recenzje, które otrzymam, czy jakby feedback zwrotny zarówno od moich nauczycieli, jak i od ludzi, którzy byli tam, był mega pozytywny i właśnie się okazało, że tak naprawdę tak jak to w codziennym życiu moim jest, że bardzo często ludzie po chwili przebywania ze mną zupełnie zapominają o tej mojej inności, tak nagle tutaj było dokładnie to samo, jakby nagle
Mhm.
Mhm.
byłam tą postacią i ludzie autentycznie uwierzyli w to, że jestem szefową tej restauracji.
Właśnie chciałem cię zapytać o case związany z samym procesem uczenia się, no bo już przeszłaś przez trochę tych zajęć, nie? Przez te 2 lata.
Mhm.
No i ja pamiętam, kiedy ja zdawałem do szkoły aktorskiej. Na jednym z egzaminów...
No właśnie, powiedzmy, że mamy tu więcej niż jednego aspirującego aktora na tej kanapie.
Tak, jakby też ten case, wiesz, związany z agencjami aktorskimi, grałem w paru <laughs> paradokumentach, w serialach, które niby nimi nie są, ale są.
Nasze faworki już o tym doskonale wiedzą, bo cię oglądają.
To już jest na takim poziomie, że nie pamiętam, że w czymś grałem, albo udaję, że nie pamiętam. Jak chciałem iść do szkoły aktorskiej, powiedziano mi, że no, proszę pana, pan nie będzie w stanie odbierać bodźców wzrokowych, tego, co partner, partnerka chce panu zaoferować na scenie. Zapamiętałem najbardziej to, że ja nie będę w stanie wielu rzeczy wykonać w czasie pracy aktora, jak również na zajęciach aktorskich. Chciałem się ciebie zapytać, jak to u ciebie wygląda. Czy są rzeczywiście, odczuwasz jakieś ograniczenia?
Czy też tego nie ma?
Czy czujesz, że jako osoba niskorosła masz jakieś, wiesz, problemy techniczne z jakimiś konkretnymi rzeczami w tym zawodzie?
Czy czujesz, żeby ten argument był mocny w ogóle?
Właśnie, czy to jest w ogóle do obronienia?
Nie. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, na jakich się ludzi trafia, tak? Ja trafiłam na człowieka, który zarządza tym naszym kursem, który jest dyrektorem kursu, czyli André de la Cruza, który w zasadzie nawet przez chwilę chyba nie zająknął na temat tego, czy ja się tam nadaję, czy nie. Powiedziałam, że moim celem jest troszkę takie przebicie tego kolejnego sufitu. I on to potraktował sam jako challenge po prostu. I on to sam potraktował na zasadzie, dobra, no to zrobimy tak, że będziesz aktorką.
Czy nie to, że on będzie twoim sufitem, który ty będziesz musiała przebić, tylko on będzie twoją
Nie, on będzie... Tak, on będzie moją trampoliną jakby.
Dla niego to też jest challenge, żebyście razem ten sufit przebili, tak? Że on chce wychować kogoś, kto przebije sufit.
Dokładnie. Dokładnie. I dla niego to...
I to jest moim zdaniem super w ogóle pedagogiczna postawa. Na tym polega takie jakby odpowiedzialne i mądre bycie pedagogiem, to jest kształcenie tych ludzi do przebijania sufitów, a nie umacniania ich w przekonaniu, że są sufity, których się nie da przebić.
Odgrywaliśmy scenki i jakoś odgrywałam to właśnie, nie wiem, zbyt słabo, czy nie potrafiłam, nie wiem, odnaleźć woli, kontrawoli postaci, czy coś takiego, to mnie opierniczał w tym momencie, jeżeli...
Ola, zwaliłaś.
No, dokładnie, jakby ten, jakby potrafił, nie dawał mi żadnej taryfy ulgowej pod tym kątem, ale z drugiej strony po prostu jakby miał świadomość pełną, że mi zależy na tym właśnie, żeby żeby spojrzeć poza to wszystko, ponad to.
Jeszcze raz.
I on się patrzył na mnie na zasadzie, dobra, mam fajną mimikę, mam, nie wiem, jestem ekspresyjna, mam donośny głos na przykład, więc mam dobrą emisję i w ogóle, więc na tym się skupiał. Tak naprawdę wszystko inne, co by mogło być potrzebne, nie wiem, jak gadaliśmy, no nie wiem, miałam postawione biurko i fotel na scenie, na którym siedziałam, to po prostu tylko kombinowaliśmy tak, żeby to było na tyle niskie, żebym nie musiała za każdym razem się wciągać, żeby nie przebijać tego, wiecie, nie wybijać po prostu widza z tego jakby, z tej sytuacji. Ale poza tym to tak naprawdę nic innego tam się nie zadziało takiego. Na początku traktowałam to stricte na zasadzie, dobra, nie mam nic innego do roboty, potrzebuję się wyżyć gdzieś kreatywnie, a może przy okazji będę miała jakieś z tego ciekawe nowe doświadczenia. Plus jakby byłam pewna, że mi to pomoże na scenie ogólnie, do tych moich występów komediowych. A w tej chwili tak naprawdę już właśnie na drugim roku jestem i tak sobie myślę, że dobra, to trzeba będzie się zacząć rozglądać za tym, żeby zrobić może eksterne, żeby zrobić egzamin na zawodowego aktora, a potem to już będą mi mogli wszyscy nagwizdać.
Po co nam w ogóle są aktorzy z niepełnosprawnością, słuchajcie?
Żeby pokazać, odzwierciedlić w mediach i w przestrzeniach jakby medialnych to, jak świat wygląda naokoło nas, bo świat nie jest biało-zdrowo-waniliowy, tak? Jest kolorowy, ma różne kolory, kształty, formy i dużo, to bardzo dużo chemii sobie.
Dużo chemii w sobie.
<laughs> Dużo plastiku.
Tak, ale mijamy na ulicach różnych ludzi, a potem siadamy przed telewizorem i widzimy jakiś dziwny, wyidealizowany świat, który wcale nie ma racji bytu tak naprawdę.
<laughs>
Albo ewentualnie dzieli się, tak się robi osobny program O osobach z niepełnosprawnością i osobny program o osobach zdrowych.
Mhm.
Osobne randkowe show, gdzie wysyła się
Tak, nasze ulubione.
wysyła się ludzi na egzotyczną wyspę i osobne show, gdzie się łączy w parę osoby z niepełnosprawnością przy pomocy kamer i tych i psychologów.
Na Mazurach.
A kurde, a wrzuciliby kogoś takiego do tego hotelu Paradise. No i co by się wtedy wydarzyło?
O tym właśnie mówiłam ostatnio, o tym właśnie mówiłam, że totalnie tak.
To by było normalne, tak? Ja, za przeproszeniem, ja nie siedzę, nie ma czegoś takiego jak Tinder dla niepełnosprawnych, tak? Ja siedząc
A może powinien być?
Są portale.
Są portale aplikacji.
Ja tam nie byłem, ale wiesz, ale są.
Ja też nie, ale słyszałam. Koleżanka mówiła.
Możliwe, <laughs> koleżanka.
A powiedz mi jedną rzecz, bo każdy młody aktor, znaczy w ogóle każdy aktor, ale szczególnie kiedy zaczyna swoją podróż i rozwój aktorski, ma jakieś takie swoje wzory. Dużo jest aktorów ogólnie, na których można bazować, szczególnie na zachodzie i tutaj mówimy nie tylko o osobach niskorosłych, ale mówimy również w ogóle o jakichkolwiek aktorach.
O całym spektrum aktorskim.
Ja się zastanawiam tutaj nad dwiema rzeczami. Po pierwsze, czy się kimś inspirujesz i kim się inspirujesz? Po drugie, czy w tym gronie mogą być osoby niskorosłe, czy w ogóle na nich nie zwracasz uwagi? A może właśnie też jest tak, że jest jakiś aktor niskorosły, któremu już też się udało przebić ten sufit w innym miejscu na świecie i też on pozwala ci jakoś sobie wyobrazić, jak to można zrobić w Polsce.
Znaczy, no oczywiście jest przykład Petera Dinklage'a, czyli słynnego Tyriona Lannistera i wiele innych też ról, które później zagrał, gdzie na przykład obecnie czekam z utęsknieniem, bo gra Cyrano de Bergeraca, więc to w ogóle będzie niesamowite przeżycie moim zdaniem, bo takie odwrócenie historii znowu, znaczy no fakt faktem troszkę no korzysta z tego swojej inności, no bo Cyrano był tą postacią jakby odbiegającą od kanonów piękna, która się ukrywała za kimś innym.
Aha. Mhm.
Ale będzie tam śpiewał, on fantastycznie śpiewa. Powiem tak,
Mówisz to z taką ciężkością.
wiesz co, bo po pierwsze to, co mnie z nim łączy na przykład, no to poza niskorosłością, to na przykład, że on chyba dopiero miał 33 albo 34 lata, kiedy zadebiutował w Dróżniku. Więc on wcale tak szybko się za to nie wziął, tak ten.
Okej.
Więc zawsze sobie tak myślałam sobie, okej, dobra, to jeszcze mam czas.
Mam czas, tak?
Mam czas, jest okej.
<laughs>
Natomiast nie chcę patrzeć na niego właśnie jako na, nie wiem, inspirację tylko dlatego, że mamy to samo.
Niskorosłość, okej.
Moją inspiracją są Barbra Streisand.
Okej.
A
Ja po prostu uwielbiam Zabawną dziewczynę, ten jej musical, w którym też zadebiutowała, po prostu Zabawna dziewczyna to jest dla mnie historia, to jest taka historia właśnie, z którą ja się identyfikuję, bo to jest historia Fanny Brice, czyli prawdziwej komiczki z lat 20., 30., która właśnie, ponieważ urodowo do kanonów nie przystawała, a mimo to dołączyła do tak zwanej rewii Ziegfelda i gdzieś tam występowała, ale właśnie też ponieważ nie potrafiła jakby Przypasować się do takiego kanonu, tych takich pięknych tancerek, które, że tak powiem, tylko panowały urodą, to ona strasznie dużo dorzucała komedii do tych występów swoich. No i później właśnie to samo zagrała jakby Barbara, która po prostu no, totalnie pasowała do tej postaci. To był ten czas, kiedy ludzie tam sugerowali jej, że chyba powinna sobie nos zoperować czy coś, bo taka dosyć charakterystyczna.
Tak, że też się nie wpisuje w te kanony, nie?
Też się nie pasuje w kanony, a ona stwierdziła, chrzanić, to będę dokładnie wyglądała tak, jak wyglądam.
Do końca.
A czego byś nie zagrała?
Nie zagrałabym ofiary. Nie zagrałabym tego, jak ludzie myślą, że mogłoby wyglądać moje życie.
Mhm.
Nie zagrałabym kogoś, kto się nad sobą użala. Nie zagrałabym kogoś, kto, nie wiem, biega i płacze na zasadzie ja nie chcę być niskorosła. Nie zagrałabym kogoś, nad kim ludzie się użalają. Nie zagrałabym kogoś, kogo ludzie upokarzają.
A gdyby powodem użalania się, bycia ofiarą nie była na przykład niskorosłość, a orientacja seksualna? Do rozważenia?
Albo sytuacja życiowa na przykład, bo jesteś, nie wiem, matką z dzieckiem, którą mąż porzucił.
Do rozważenia, czy jednak po prostu na razie ten segment no thank you, another direction?
To by było do rozważenia. To by było do rozważenia, jeżeli faktycznie, bo to by było wtedy przełamanie stereotypu, tak?
Okej.
W tej chwili nie ma tej różnorodności ról dostępnych. W tej chwili nadal mimo wszystko ciągle idziemy albo w smutną historię, albo w hero story i tak naprawdę oczywiście te postaci, te formy, te role będą okej, jeżeli będzie alternatywa, a nie jeżeli to będzie jedyna opcja, jaka jest proponowana.
Tak naprawdę na przykład w filmach również się mówi o, nie wiem, różnorodności, bo dobry aktor, a nawet hetero, może zagrać geja, może zagrać drag queen, może również zagrać kolesia sparaliżowanego, może zagrać... Właśnie, wiesz co, uświadomiłem sobie, że wy kuźwa macie monopol.
Jesteście w dobrej sytuacji, bo aktor klasycznego, powiedzmy, formatu nie może zagrać osoby z niskorosłością.
Prawda? Było parę takich filmów, gdzie regularnego wzrostu aktor grał osobę niskorosłą.
Serio?
Był taki film, Bożeż ty mój. Kto to... Zaraz sobie przypomnę. Czekajcie, aż muszę sprawdzić, bo teraz będzie mi to chodziło po głowie, nie? Ale...
Sprawdźmy.
Tak, tu się nazywał Małe jest piękne. W ogóle.
O jest.
I widzicie, jest tutaj... Bożeż, to co widzicie? Sorry. <laughs> Z rozpędu.
Pokaż Mikołajowi, nie możecie opisać.
Nie, generalnie jakby jest zdjęcie na kanapie właśnie aktora, który jest standardowego wzrostu. Nie wiem, Mikołaj, ty będziesz to widział?
No. Mhm.
Widzisz, to jest Gary Oldman, no to jest dosyć znany aktor, tak?
Tak.
On siedzi na kanapie i ten... I jakby no jest, on grał osobą niskorosłą, nie?
Czyli jednak nie macie monopolu.
O.
Czyli jednak nie jesteście potrzebni.
Czyli <laughs>
Boże, taki przekaz.
No oczywiście, że nie.
Ale w ogóle wybiło mnie z tej myśli, po prostu chciałem zadać pytanie. No bo jeżeli właśnie osoby, wiesz, te białe, piękne cis-hetero mogą zagrać każdego.
Mhm.
Po jakiego kija, moja droga, ty się wpierdzielasz na tą scenę aktorską? Wiesz,
zabierasz im chleb.
Bo chodzenie na kolanach dla nikogo nie jest wygodne.
o co chodzi? <laughs>
Z bardzo, bardzo prostego względu to mi się wydaje, że robię. Ponieważ tak jak dla mnie ważne było zobaczyć Dinklage'a na ekranie i zobaczyć, hej, to jest człowiek taki jak ja, no to tak mam nadzieję, że gdzieś kiedyś jak ktoś zobaczy mnie, jakieś dziecko niskorosłe zobaczy mnie, to sobie pomyśli, o kurczę, można to robić.
W takim razie powiedzmy sobie może teraz o aktorach pełnosprawnych, grających postaci niepełnosprawne, tak zwany disability drag, jak się ostatnio dowiedziałam. Co o tym sądzicie? No bo to jest dosyć jednak powszechna praktyka. I tak jak kiedyś na przykład malowano białych aktorów na czarno, żeby grali czarne postaci. Teraz już się tego nie robi i wiadomo, że to <laughs> nie jest do końca w porządku. Natomiast no jednak wciąż pełnosprawni aktorzy grają niepełnosprawne postaci i pojawiają się jakieś takie głosy, że to jest mniej więcej to samo, co malowanie białych na czarno, ale wciąż jednak to występuje. U nas w Polsce takim dyżurnym niepełnosprawnym jest oczywiście Dawid Ogrodnik. Przy całej sympatii do tego aktora i przy całym szacunku do jego warsztatu i tak dalej, no nie do końca mi się to podoba, że jak jest jakikolwiek film,
To jest w ogóle niesamowite, nie? Że można mieć amplua kryminalistę, romantyka, kochanka. On ma amplua niepełnosprawnego. Do każdego.
trochę tak.
Znaczy mi się wydaje, że to jest cały czas to koło zamknięte pod tytułem, ponieważ nie ma za dużo aktorów zawodowych z niepełnosprawnościami, to reżyserzy i castingowcy będą się zawsze jakby tym bronić, że oni nie mają za dużego wyboru w tym momencie i nie mają jakby z kogo wybierać, nie mogą jak sobie dobrać ludzi, a oni chcą jednak pracować przede wszystkim z ludźmi z warsztatem, których mogą w jakiś sposób instruować, kierować, reżyserować, prawda? Więc to jest jakby dla nich priorytet. Ja miałam taką sytuację w momencie, kiedy zaczęli się mnie pytać ludzie na temat tego, czy w Wiedźminie krasnoludy powinny być grane przez osoby niskorosłe, bo gdzieś tam pojawiały się głosy sojuszników, nazwijmy to, które głosiły, że no jak to, no ale dlaczego mamy im odbierać rolę, no jeżeli już są role akurat dla postaci niskorosłych, no to powinny te osoby niskorosłe grać, ale te, które akurat grały w pierwszym sezonie Wiedźmina, były dosyć mało krasnoludzkie, nazwijmy to, no były troszkę nawet, szczerze mówiąc, no pokraczne momentami, tak po prostu, bo to byli naprawdę tacy dosyć wątłej budowy mężczyźni. I ja na to odpowiadałam jedną rzecz, tak jak najbardziej powinni grać, ale powinni grać odpowiedni ludzie niskorośli. Czyli o takiej właśnie budowie, jaka była, że tak powiem, przypisywana krasnoludom. Czyli to powinni być panowie napakowani, jakby z dobrą, z porządną masą mięśniową, którzy faktycznie jakby by zgadzali się z tą jakby wizją, jaka tam się gdzieś tam przejawiała w fantastyce.
Mhm.
I to by wtedy miało sens większy, tak?
Jak myślę w sumie o filmach, gdzie kojarzę w ogóle postaci niskorosłe, to jednak są to mężczyźni raczej.
Zauważ jedną rzecz. Mężczyźni aktorzy nie opierają całego swojego aktorstwa głównie na wyglądzie mimo wszystko.
To prawda.
Może być fajny aktor, to może być brzydki, ale jest zabawny, albo jest dobrym aktorem.
No, kobieta musi być ładna, wiadomo, bo jest kobietą.
No, a ile masz aktorek kobiet, które jakby robią wielką karierę, mimo tego, że jakby urodowo Nie przystają do pewnych kanonów.
Hello.
Prędzej widz uwierzy, że atrakcyjna kobieta się zakocha w nieatrakcyjnym mężczyźnie, niż atrakcyjny mężczyzna w nieatrakcyjnej kobiecie.
Niż odwrotnie.
Czyli słuchajcie, już tak podsumowując powolutku, wychodzi na to, że my z Moniką jesteśmy na etapie myślenia, że fajnie by było, gdyby postacie osób z niepełnosprawnościami w filmach były grane przez osoby z niepełnosprawnościami, a Ola wychodzi w swoim myśleniu jeszcze do przodu, żeby byli aktorzy z różnymi niepełnosprawnościami, którzy grają postaci, które nie są zdeterminowane tą niepełnosprawnością, czyli jeszcze do przodu, to jest w ogóle wow.
Dokładnie, dokładnie.
Olu, życzę Ci tego, żebyś ukończyła tą szkołę, żebyś dostawała bardzo dużo ról i żeby za jakiś czas to nie było tak, że Ciebie pytają, co myślisz o wypowiedziach aktorów z zachodu, którzy są niskorośli w ogóle, tylko żeby oni byli pytani o wypowiedzi Twoje, ponieważ ty już będziesz aktorką na tak światowym poziomie.
Tej słynnej aktorki z Polski.
To by było fajne.
<laughs>
Nie, w ogóle fajnie by było kiedyś na przykład właśnie móc zagrać.
No i czekamy na czerwony dywan.
O, dziękuję.
<laughs>
Tak, to by było w ogóle.
Czy takie życzenia są ok, czy jeszcze czegoś sobie życzysz?
Takie życzenia są bardzo okej. Wiesz co? Nie, nie, to są życzenia bardzo okej. Wszystkie inne, które ewentualnie gdzieś mi tam krążą w głowie, to na razie zachowam dla siebie, żeby nie zapeszyć.
Jasne.
Dobrze, to miejmy nadzieję, że jak się spotkamy następnym razem za jakiś czas, to przynajmniej część naszych życzeń już zostanie spełniona.
Oczywiście.
Kochani, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. To była dla Was Ola Petrus, gościnnie u nas na kanale VIP Team. Zachęcamy Was do obserwowania jej na różnych social mediach. Linki będziecie mogli znaleźć w opisie, również możecie nas śledzić. My się z Wami żegnamy, oczywiście tradycyjnie zachęcając Was do wspierania naszego kanału, subskrypcji i tego wszystkiego, co można robić. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!
Pa, pa!